Cześć, witam Was ponownie. Od naszego ostatniego spotkania nie minęło dużo czasu, natomiast na budowie wydarzyło się już prawie wszystko. Dzisiaj inwestorzy odbierają klucze do swojego upragnionego domu.
Proszę tutaj ta.
Tak, dziękuję bardzo, dziękuję.
Przekazuję klucze na ręce pani.
Dziękujemy.
Dziękujemy, dziękujemy.
Do naszych klientów podchodzimy elastycznie. To my jesteśmy dla Was. Dlatego inwestorzy mieli możliwość wprowadzania mniejszych i większych zmian w trakcie budowy, tak aby dom jak najlepiej spełniał ich oczekiwania. Na życzenie inwestorów wprowadziliśmy ciekawą modyfikację. Zmieniliśmy okna w salonie na większe. Posłuchajcie, co nam powiedzieli na ten temat.
Chcieliśmy mieć bardzo otwarty widok na y, ten lasek, który jest tuż za nami i okna powyżej były troszeczkę przymałe i skracały ten y, krajobraz, ale nie było problemu. Firma Katalpa bez mrugnięcia okiem wymieniła na większe.
Tak jest.
Bardzo jesteśmy zadowoleni z tego.
I przez to jest, jesteś, ja jestem zadowolony, a w szczególności moja żona.
Zgadza się.
Wprowadziliśmy również inne niewielkie zmiany w zakresie ścianek działowych. Ponadto inwestorzy zdecydowali, aby pozostawić częściowo widoczne niektóre drewniane elementy konstrukcyjne. Podkreśli to charakter domu. Dokończyliśmy krycie dachu blachodachówką i wykonaliśmy kompletne orynnowanie. Na ściany zewnętrzne położyliśmy ładny i trwały tynk silikonowy o strukturze baranka. W miejscach uzgodnionych z inwestorem pozostawiliśmy powierzchnię przygotowaną do ułożenia kamiennych płytek elewacyjnych. Dokończyliśmy montaż ścian działowych. Wypełniliśmy ich konstrukcję wełną mineralną i zamontowaliśmy poszycie z płyt gipsowo-kartonowych. W odpowiednich miejscach ściany zostały specjalnie wzmocnione, aby umożliwić montaż ciężkich elementów wyposażenia domu, na przykład szafek kuchennych czy telewizora. Wykonaliśmy specjalną przedściankę instalacyjną, w której prowadzimy instalacje elektryczne bez naruszania ważnej dla szczelności budynku paroizolacji. Po wykonaniu przedścianki całe wnętrze zostało wykończone płytami kartonowo-gipsowymi i przygotowane do szpachlowania i malowania. Dom powstał w czasie dziesięciu tygodni, zgodnie z planem, który był szczegółowo ustalony na długo przed rozpoczęciem pierwszych prac. Najlepszym podsumowaniem całej inwestycji są słowa inwestorów.
Pierwsze wrażenia, no to oczywiście, że jesteśmy zachwyceni i nie możemy się doczekać, kiedy się wprowadzimy. Jeszcze zostało nam do wykończenia wnętrze.
A wrażenie jest takie, że jesteśmy bardzo zadowoleni z wykonania i z jakości tego. No zresztą widać za moimi plecami, że w krótkim czasie powstał piękny budynek, więc jesteśmy dalej w szoku.
Dwa miesiące i bardzo jesteśmy w szoku.
Dwa miesiące.
Jak pierwszego dnia przyjechaliśmy na budowę i stały wszystkie ściany, a drugiego już dach.
Tak. Jeżeli ktoś myśli o budowie, to naprawdę bardzo polecam firmę Kat Katal y Katalpa, tak.
Bardzo polecamy film, firmę Katalpa.
Bardzo miło się współpracowało, nie było żadnych problemów z malutkimi jakimiś zmianami. Jesteśmy bardzo zadowoleni i polecamy firmę KATALPA. Zaskoczenie dla mnie przynajmniej to było to tempo, w jakim powstał dom. Pierwszego dnia ściany, a drugiego dach. Naprawdę.
No, przy takiej, przy takim tempie budowy to na pewno nie ma co planować takich wyjazdów dłuższych na wakacje, bo się można zaskoczyć, że wróci i człowiek wróci i już nie będzie miał co zmieniać, bo będzie wszystko gotowe stało. Poprawek nie będzie mógł zrobić.
Zgadza się. Tak, no duży plus, bo wiadomo, projekt jest projektem, a zawsze coś się w głowie nowego urodzi i chcemy jakieś drobne zmiany zrobić i też nie było z tym problemu.
Bardzo. Tak, ale no trzeba było bardzo mocno i bardzo szybko się koncentrować na tym, co się chce zmiany robić.
I decydować.
Tak, bo tempo takie zawrotne, że naprawdę nie było czasu na głębsze zastanowienie, tylko trzeba było
Tak. Zgadza się, bo ja sobie wymyśliłam, że jakąś małą ściankę chcę przesunąć. Nie zdążyłam się okręcić, a chłopaki już ją przesunęli. <laughs> Także trzeba było się decydować konkretnie.
Subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia na następnej budowie.